Czytam książki. Cześć Wam, witajcie w czytaniu książek. Mam dzisiaj przed sobą książkę, którą już kiedyś czytałem, ale ponieważ wydaje mi się, że nadchodzący czas jest bardzo ważny i treści zawarte w tej książce mogą być nam potrzebne, to zdecydowałem, że przeczytam fragment jeszcze jednego rozdziału z książki KROM, Ramaathisa Mama. To jest rozdział Nowy Duchowy Paradygmat. <clears throat> Nazwałem ten rozdział Nowy Duchowy Paradygmat, ponieważ wyłącznym celem przesłania, które Wam przekazuję, jest osiągnięcie przez Was nowej kosmicznej wizji. Naprawdę legiony boskich istot i wniebowstąpieni mistrzowie uczestniczą w tym wielkim kosmicznym wydarzeniu mającym nastąpić na planecie Ziemi. Nowy świat będzie charakteryzował się ideologicznymi wzorcami czystości innowacyjnej i duchowymi wyzwaniami dla tych, którzy zakotwiczyli się w starych strukturach politycznych, religijnych, filozoficznych, ekonomicznych i kulturalnych wierzeń. KROM przybył, by uczynić z was świadomymi kierunku, w którym musicie podążać w początkach tysiąclecia, które zaznaczy się wielkim skokiem w ewolucji ludzkich istot. Nowa, duchowa wrażliwość rozwinie się w genetycznych wzorcach waszej struktury komórkowej i będą one mogły być przyłączone do duchowej genetyki wyższych ciał. Do tej pory przechodziliście przez różne procesy przyłączania moralnych i etycznych wartości rozwijanych przez wasze niższe ciała. Teraz będzie następować uaktywnianie kosmicznych kodów duchowych, gdy tylko dokonacie transformacji pozostałych energii waszych niższych ciał w te wyższe. Obecność waszego esencjonalnego ja zakoduje i uaktywni centra zachowania, przetwarzając i wprowadzając mentalną, poznawczą nadświadomość. Do teraz badaliście, uczyliście się i przyłączaliście takie aspekty jak emocje, uczucia i myśli. Boska, kosmiczna intuicja będzie nową fazą eksperymentowania i przyłączania w ewolucji. W konsekwencji tej nowej fazy postrzegania, czyli ekspansji świadomości, będziecie zdolni penetrować obszary międzywymiarowej wiedzy i doświadczeń pomagających wam zrozumieć waszą rzeczywistość uniwersalną.
Razem i każdy z osobna będzie rozwijać kosmiczną wizję i duchowy paradygmat w różnych formach w zależności od poziomu, na jakim się znajdujecie. Jednakże wszyscy zakończycie podróż w tym samym centralnym punkcie, jako synowie i córki tego samego boskiego światła pielęgnującego, utrzymującego i ponownie stwarzającego swoją nieskończoną moc w każdej ze swoich części boskich molekuł. Najważniejszą rzeczą w kosmicznym spisku, który ma miejsce na waszej planecie i który was dotyka w mniejszy lub większy sposób, jest zrozumienie, że niesiecie niezniszczalne i boskie światło dominujące w waszej biologicznej jednostce. Jesteście bogami uczącymi się odkrywania swojej prawdziwej, zapomnianej z powodów ewolucji tożsamości, bardziej wzniosłej i wspanialszej niż ta przemijająca. Zapomnieliście o waszym boskim pochodzeniu i z tego powodu musieliście przejść najbardziej bolesną, burzliwą i niewygodną ścieżkę waszej trajektorii poprzez światy eksperymentowania w ewolucji. Nie róbcie planów na przyszłość, używając waszej ograniczonej intelektualnej perspektywy przeżycia, ponieważ nie zostaną zrealizowane, jeśli nie będą zgodne z nowymi, duchowymi i wibracyjnymi paradygmatami Ziemi. Wszystkie struktury lub systemy ekonomiczne, na których opieracie przyszłe ekonomiczne bezpieczeństwo, nie będą dłużej uzasadnione, ponieważ kierunek Ziemi i jej załogi zmienia się. Cóż możecie uczynić? Co może spowodować wewnętrzny spokój, zastępując typową dla ludzi niepewność związaną z przyszłością? Odpowiedź Kroma jest prosta i pełna głębokiego sensu. Życie dzień po dniu. Jeśli jesteście dostrojeni i wrażliwi na zachodzące zmiany oraz wszechświat, wasze esencjonalne ja poprowadzi was i da wam to, co niezbędne dla waszego codziennego utrzymania. Aby tak się działo, musicie mieć wiarę, pewność i zaufanie oraz pewien stopień duchowej dojrzałości, by być świadomym faktu, że wszechświat nie opuści tych, którzy pozostają z nim w harmonii oraz mają respekt dla planetarnej przemiany i jej praw. Przodkowie, którzy przybyli przed wami, doskonale zdawali sobie sprawę ze swojego powiązania z siłami wszechświata i boskością zaspokajającą ich podstawowe potrzeby i ochraniającą przed pojawiającymi się przeszkodami.
Posiadali całkowitą wiarę i doświadczali boskiej ochrony. Dlatego żyli w pokoju, poczuciu bezpieczeństwa i nadzwyczajnej wewnętrznej harmonii daleko wykraczającej poza waszą. Racjonalna, cyniczna, niewrażliwa, nieuczciwa postawa jest waszym najgorszym wrogiem. Uwięziła was w punkcie, w którym nie możecie zobaczyć waszej boskiej esencji, wewnętrznej boskości, zawsze kierującej waszym życiem. Wszystkie wasze energetyczne, mentalne, emocjonalne i fizyczne struktury są zanieczyszczone przez tendencje i zgubne koncepcje oddzielające was od Boga i waszego esencjonalnego ja. Badaliście i eksperymentowaliście negatywne, dualne plany zbyt długo. Spowodowały one energetyczne reakcje zmieniające waszą boską świadomość. Teraz zakończył się długi i bolesny cykl duchowej gęstości i niewrażliwości. Musicie zaadoptować nowe, duchowe paradygmaty ewolucji. W przeciwnym razie będziecie musieli udać się do światów przeznaczonych dla wygnańców i duchowych renegatów. Wszystko wygląda tak, jak wygląda, ponieważ to wy w każdym momencie wybieracie, jak inwestować i manifestować waszą kreatywną energię. Wszechświat tylko odpowiada na te energetyczne emisje proporcjonalnie w harmonii lub dysharmonii. W nowym duchowym paradygmacie postawy inwolucyjne przejawiane przez was w ostatnich cyklach ewolucji nie będą dłużej uzasadnione. Zazdrość, zawiść, złość, egoizm, wyzysk, agresywność, przemoc, hipokryzja, manipulacja, dogmatyzm, fanatyzm, nietolerancja, cynizm, niewdzięczność, snobizm, brak solidarności, pożądanie. Wszystkie te emocjonalne niezgodności nie będą dłużej aktualne w nowej społeczności słonecznych istot obdarowanych braterską, społeczną i solidarną kosmiczną świadomością. Nadszedł czas przejrzystości i duchowej czystości dla inkarnujących istot, które przez tysiące lat eksperymentowały, odzyskiwały i przypominały sobie swoją boską naturę. Ścieżka, która prowadzi was do światła i ukończenia duchowego odrodzenia waszego ja, jest bardzo mozolna. Łatwo zmylić drogę zniekształcaną przez ciemność. Znajdujecie się w kulminacyjnym momencie, ponieważ wszystko ulega skróceniu i ułatwieniu. Specjalna łaska spływa teraz na renegatów zagubionych w drodze do Boga.
Wszyscy bez wyjątku jesteście wzywani w tym czasie transformacji do odkrycia świetlistej strony życia, rzeczywistości i boskości. Aby wejść w nowy, egzystencjalny, kosmiczny wymiar, niezbędna jest intencja i duchowe wzrastanie. Praca nad sobą jest oczywista i staje się dostępna dla tych, którzy są rzeczywiście uczciwi i szczerzy oraz naprawdę pragną, aby esencjonalne ja wyłoniło się z całą mocą i siłą, całkowicie przejmując kontrolę nad życiem, prowadzącym w kierunku najwyższych poziomów ducha. Jest to kwestia codziennej, świadomej obserwacji, że waszą jedyną pracą i misją życia jest odkrywanie swojej czystej, wiecznej tożsamości jako części Stwórcy. Powinniście przejawić czystą i boską esencję. Reszta w życiu jest drugoplanowa. Cele i obowiązki, którym tak chętnie się oddajecie, realizowaliście przez wiele żyć. Nadszedł czas duchowości, w której tym, co naprawdę się liczy, jest wyższa, czysta, boska myśl oraz uczucia kierujące was w stronę ciszy, pokoju, obfitości, dostatku, harmonii, miłości i szczęścia. Czy nie chcecie, by przejawiły się w waszym życiu? Czy ta propozycja nie jest bardziej atrakcyjna niż kontynuowanie dramatycznego życia pełnego bólu, cierpienia, niepokoju, frustracji i strachu? Zdecydujcie, co rzeczywiście chcecie od tej chwili robić, ponieważ okoliczności zmuszą was do zmiany kierunku inwestowania energii. Jeśli jesteście choć trochę inteligentni, receptywni i wrażliwi, odkryjecie nową perspektywę istnienia, znacznie bardziej harmonijną, wyzwalającą i satysfakcjonującą. Pozwoli to wam pozbyć się prześladującego was do tej pory napięcia. W rozdziale dotyczącym nowych duchowych paradygmatów nie wyjaśniam niczego nowego. Wszystko już istnieje we wszechświecie. Jest to tylko kwestia zgodnego wibrowania z odpowiednią częstotliwością. W obecnym czasie macie możliwość osiągnięcia zgodności z kosmicznymi częstotliwościami, zdolność do połączenia się, uczestniczenia i odkrycia nowych horyzontów osobistego, wewnętrznego rozwoju i życia w stałej sekwencji harmonijnego badania. Paradygmaty zmieniają się, aby zastąpić i ustanowić nową formę życia, w której ludzkie istoty będą poruszane impulsami artystycznej twórczości i harmonijnej duchowej wrażliwości, umożliwiającymi im wypełnienie celów istnienia.
Wchodzicie w stadium zintegrowanego kosmicznego odrodzenia, oznaczającego kwantowy skok w całym planetarnym i ludzkim procesie ewolucji, dotykającym również światy równoległe i system słoneczny, którego częścią jesteście. Otwarcie nowej kosmiczno-słonecznej świadomości. Mechanizm ten umożliwi wam wejście w nowy wymiar pozwalający na odkrywanie i nawiązywanie kontaktów z inteligencjami z innych punktów galaktyki i wszechświata. Wszyscy wasi kosmiczni sąsiedzi czekają na moment otwartego kontaktu i możliwość pomagania wam w odkrywaniu faz ewolucji, przez które oni już przeszli. Pragną dzielić się z wami swoimi sukcesami i odkryciami. Jednak, by kontakt taki został nawiązany, wy musicie pozbyć się barbarzyńskiej, instynktownej, separatystycznej, egoistycznej i destrukcyjnej postawy. Na razie droga połączenia z wszechświatem jest w trakcie konstruowania. Macie w tym zakresie do odegrania znaczącą rolę, ponieważ tak jak inni mają wpływ na waszą ewolucję, tak wy będziecie mieć wpływ na ewolucję innych. Ziemia jest ważnym miejscem eksperymentowania, informacji i specjalizacji w obrębie waszego systemu słonecznego i galaktyki. Dlatego realizowany jest ogromny program rozszerzania i ulepszania. Omówię nowe duchowe paradygmaty, byście mogli je przyłączyć w waszych mechanizmach ewolucji oraz mogli cieszyć się i uczestniczyć w początkach nowej, wodnikowej infrastruktury. Nowe duchowe paradygmaty dla trzeciego tysiąclecia. Powinniście przejawiać stałą postawę introspekcji i wewnętrznej gotowości do transmutacji niezgodności. Integracja przybliżająca was do harmonii, braterstwa i duchowej solidarności istniejącej w każdej ludzkiej istocie i żyjącym organizmie niech stanie się dla was codziennością. Kiedy patrzycie na otaczający świat i widzicie coś nieharmonijnego, zadziwiającego i zaskakującego, powinniście dostrzec, że istnieje to tylko po to, by pomóc wam zrozumieć, że wy i to, na co patrzycie, jesteście częścią sceny, wibrujecie w tej samej częstotliwości harmonii i doskonałości. Wiedza o tym, jak być tym, kim jesteście, jest gwarancją pozwalającą na zrozumienie, że wszystko ma boską, nieśmiertelną i wieczną esencję. W konsekwencji warte jest respektu, podziwu i miłości.
Świadomość waszych myśli i uczuć powinna stać się centralną energią popychającą do czynienia wszystkiego z perspektywy obiektywnej, solidarnej, braterskiej i pełnej miłości świadomości. To przyniesie korzyści ludzkości oraz całemu waszemu otoczeniu. Wszystkie wasze działania powinny być spójne, sensowne, harmonijne, niosące korzyści, szczodre i niezwykłe. Zrozumiecie wówczas, że Bóg patrzy w wasze serce i przez nie przemawia do innych. On chce tylko tego, co najlepsze dla całości, a wy jesteście jej częścią. Wasze wysiłki i obowiązki powinny służyć przypominaniu wam, że Bóg, czyli wewnętrzny mistrz, istnieje w was. Dzięki temu możecie doświadczyć i poczuć bezwarunkową miłość dla innych. Bądźcie cudem dla każdego. Myślcie o każdym tak, jak myślicie o samym sobie. Czyniąc tak, zrozumiecie, że jedynym, co oddziela was od innych, jest wasza niezdolność do bezwarunkowej służby, miłości i respektowania ich procesów, tendencji, ideałów i uczuć. Najbardziej czyste, boskie, rozwinięte uczucia to takie, które obejmują wszystkie ideologie. Bądźcie świadomi faktu, że wszystkie one wypełniły swoje zadania w uniwersalnym porządku, którego centrum jest miejscem spotkania i końcem podróży. Bóg odczuwa poprzez wasze serce. Za każdym razem, gdy coś lub ktoś wyprowadza was z równowagi z jakiegoś powodu, nie patrzcie na motywy, urazy lub różnice poglądów i nie myślcie, jak wydostać się spod wpływu ich działania. Spróbujcie popatrzeć na przyczynę ograniczenia i ukrytą miłość schowaną za dysharmonią. Kochajcie każdego za to, kim jest, ponieważ on jeszcze tego nie wie i wy powinniście mu o tym przypomnieć z miłością. Świat jest pełen piękna. Pełen piękna i doskonałości wyłaniającej się z każdego ruchu, szeptu i śpiewu przejawianego przez wszystkie żywe organizmy w rytmie harmonijnej symfonii Ja, jako świadka piękna Boga manifestującego się w każdym sercu. Bóg was kocha i przemawia do was poprzez każdego, bez wyjątku. Uniwersalna wizja powinna zastąpić prowincjonalne sekciarstwo plemiennych ideologii tworzących tylko bariery, niezgodę, wojny i zniszczenie.
Ich miejsce niech zajmą zrozumienie i podziw. Bóg istnieje i manifestuje całą swoją miłość i doskonałość w różnorodności swojego stworzenia. Jeśli będziecie patrzeć sercem, zobaczycie tylko światło, miłość i doskonałość. Niech waszym celem będzie przejawienie braterskiego i miłującego ducha we wszystkim, co robicie, niezależnie od waszego zainteresowania i stosunku do tego. Tylko wewnętrzna harmonia pozwoli wam zobaczyć to, co pozytywne i ukryte w każdym działaniu, ruchu i doznaniu. Nie osądzajcie ani nie umniejszajcie tego, co pozostaje poza waszym upodobaniem, zrozumieniem i współczuciem. Tylko akceptując i kochając siebie, będziecie zdolni do zobaczenia i poczucia, że wszystko jest dobre i doskonałe w obrębie egzystencjalnej struktury, w której żyjecie. Różnica i niezgoda nie istnieją. Kiedy zrozumiecie waszą miłość i wewnętrzną akceptację dla Boga. Każdy dzieli tę samą wizję, nawet jeśli pojawiają się pewne różnice. Jeśli tak, poczujcie każdego całym swoim sercem i kochajcie bez wyjątku. Czystość myśli, uczuć, słów i działania stanowi podstawę spostrzeżenia, doświadczenia i poczucia, w jaki sposób boska łaska przejawia się i pozostaje w sercach wszystkich tych, którzy podążają za wewnętrznym światłem. Jesteście czyści w swojej istocie. Dlatego przejawcie bez zawiści anioła, czyli boskie ja, które niesiecie w sobie, byście mogli otrzymać boskie dary czekające w najgłębszej części waszego serca. W tym czasie otoczcie innych swoją miłością i tęsknotą za doskonałością, przyjmując ich z uczuciem, harmonią, wielką radością i satysfakcją. Otwórzcie drzwi owego serca dla wszystkich, bez wyjątku. W każdej sytuacji, w której umieszcza was esencjonalne ja, zawsze próbujcie być szczęśliwi, pamiętając o swoim boskim rodowodzie, by wewnętrzna mądrość mogła wpłynąć na wasze codzienne działania, konstruktywne myśli i nauczające sytuacje. Tylko w ten sposób odkryjecie, że wszyscy jesteście ważnymi częściami tej samej gry, aby wasza misja mogła doprowadzić was do doskonałości. Poczujcie to w waszych sercach i zobaczycie, jak miłość napływa, opanowuje was i prowadzi do ekstazy duchowej, dającej wam impuls w kierunku Boga.
Wdzięczność i hojność ducha są nieodłącznymi cechami waszego esencjonalnego ja i kiedy odkryjecie i przejawicie je, całe zamieszanie, przerażenie, poczucie niegodności i przeszkody zamienicie w powody do oświecenia. Kiedy konsekwentnie pozostajecie wdzięczni i hojnie tworzycie piękno, pokój, obfitość, dostatek oraz miłość dotykającą świata zewnętrznego. W konsekwencji pozwalacie innym odkryć, że Bóg obdarował ich taką samą doskonałością. Niech wasze słowa będą uzdrawiające, inspirujące, pocieszające i pobudzające do doskonałości. Boskie Słowo przejawia się poprzez waszą mowę i pragnie objawić dobro, czystość, świętość i szczęście pochodzące z jego użycia. Wasze uzdrawiające, niosące nadzieję i szczęście słowa dla wszystkich, których drogi skrzyżują się z waszą ścieżką, sprawią, że staną się oni uczestnikami wewnętrznego bogactwa i darów zdeponowanych przez Boga w waszym sercu. Wznoście wasze serca do Najwyższego i pozwólcie światłu zejść, ogarnąć was, skąpać i dostarczać wam wszystkiego, co potrzebujecie odkryć, zintegrować i przejawić. Boski Duch chce was kochać i widzieć, jak wy rozprzestrzeniacie bez ograniczeń Jego miłość w swoim otoczeniu. Niech każdy, świadomy waszej pomocy i zrozumienia, poczuje, jak przez wasze serce Bóg nawołuje ich do podążania ścieżką powrotu do ich domu doskonałości. Bycie członkiem nowej cywilizacji to odczuwanie, myślenie, rozumienie i działanie w taki sposób, że to, co robicie, staje się promieniowaniem i przejawieniem boskości we wszystkim, czego możecie doświadczyć, co możecie stworzyć i pamiętać. Będąc zdecydowanym i prawdziwym przykładem działania, tworzycie w ten sposób pole światła, harmonii, pokoju i miłości w wewnętrznym świecie i w sercach wszystkich tych, którzy poszukują Boga. Przeczytałem wam wybrany przeze mnie fragment z książki KROM – Przesłanie z Wielkiego Centralnego Słońca z rozdziału Nowy Duchowy Paradygmat. Dziękuję wam za wysłuchanie. Ciekaw jestem waszej opinii o tym fragmencie. Trzymajcie się, cześć.